Siema, z tej strony FejlMaster i witam was w Deltarune. I dzisiaj będziemy Deltarunować <laughs> KGW. Po prostu wyszła gra, a premier gier równa się stonks w wyświetleniach, więc spróbujemy. Ja lubię Deltarune. Pierwszy chapter zakończony. A, nie mogę grać pierwszy chapter, dobra. Nie mogę nawet wjechać na pierwszy chapter. Fajnie. Okej. Czemu mi przestawiło ekran? Czy to się w ogóle nagrywa? Tak, to się nagrywa. Dzięki. Czy to jest prima aprilisowe? No, mam tylko jeden save. Kris? Właśnie, bo gra się skończyła na tym, że wyciągnąłem nóż i wywaliłem sobie duszę z piersi. Co ja odjebałem? <laughs> Takie totalnie randomowe, co ja kurwa odjebałem? <laughs> Kris? Jesteś... Czekaj. Czy to... Nóż? Nie. O nie! Zjadłem ciasto. Najgorzej. Jak ja... Boże, jestem Nie. <laughs> To twój nóż był w pustym śmietniku, prawda? O, Kris. Będę musiała znowu zamknąć piekarnik. No, więc pośpiesz, wstawaj z łóżka, pośpiesz się, czas do szkoły. Czas do szkoły, skurwysyny. Wrzesień przyszedł. Wypierdalać do szkoły. Items. Czy zapisały mi się moje itemy? Bank of Jal, no w sumie nic innego tu nie może być. <laughs> Ej, mam $2. Czuję się bogaty. To jest to, co nazywają mną. Co? <laughs> To trochę depresyjne. <laughs> I czemu nie ma muzyki? Kibel można dalej spuścić? Toriel najwidoczniej już nie reaguje na spuszczoną wodę w toalecie. Mogę zmarnować. No nie, zjadłem ciasto. Jestem taki okrutny. O Boże, wyrzuciłem swoją duszę po to, żeby nie żałować mojej decyzji zjedzenia całego ciasta.
Więc idziemy. Czemu nie ma muzyki? Czy nie wiem, w ustawieniach się wyłączyła muzyka, czy coś? Może coś zjebałem, czy tu powinna być muzyka jakaś? Kris, tu jesteś. Nawet Suzy pojawiła się przed tobą. O, muzyka! Nareszcie! Hej, Kris. Jakbym wiedziała, że będziesz spóźniony, nie pokazałabym się o czasie. Suzy, proszę, nie wal w stół. Traktuj szkolne rzeczy tak jak traktujesz ludzi. Okej. Następnym razem będę celowała w narząd wnętrzności. To nie jest to, co... Ech. Skoro tak, dzień dobry, klaso. Mamy bardzo dużo do zrobienia dzisiaj. Pierwsze, co zaczniemy, to czytanie strony 142. Czy to się w ogóle nagrywa? Tak, nagrywa się. Ktoś chce przeczytać? Ech, to może ja mogę przeczytać. Ach, nie... Nie zamartwiaj się, Nieli. Przejmę ten obowiązek. Nie wiem, nie umiem tego przetłumaczyć, to dziwne zdanie. Okej, ja mogę... To okej, ale ja mogę... Ehem. Strona 142. To był najlepszy z czasów, to był najgorszy z czasów. Czas był dosyć dobry, czas był dosyć zły. Mediocre times, iffy times. Nie chce mi się takich dziwnych zdań, które nic nie wnoszą do fabuły. Słuchając tego, twoje oczy zaczęły się zamykać automatycznie. Miłego dnia wszyscy. I proszę, pamiętajcie o grupowym projekcie. Kris, wszystko z tobą w porządku? Przespałeś całą lekcję. Kris to chłopak chyba. Nie martw się, nie jestem zły, jestem po prostu... Zastanawia mnie to. Zazwyczaj śpisz tylko na początku lekcji. O Jezus, jestem beznadziejnym uczniem. Powodzenia i baw, odpocznij dzisiaj dobrze, okej? Ale my nie mieliśmy iść z Suzy. Suzy, o, czeka na mnie. My girl. Zobaczcie, kto tu jest. Szkolny zombie. Wyglądałeś jak zwłoki, jak spałeś. <laughs> Co się stało? Miałeś problem zasnąć wczoraj? <laughs> Ja też, Kris. Nie mogłem zasnąć po wczoraj. Te miny w ogóle Suzy są najlepsze. Ja się tak kurwa jaram tą grą. Tylko, znaczy, w sensie fajnie, że nie przedłużała ta gra, ale brakuje łowo na początku muzyki. Chociaż miało to sprawę takiej wyrazy, że creepy, coś się stało okropnego, zjadłem ciasto. Czekanie na dzisiaj by wydawało się, jakby to były lata. Czy te wszystkie rzeczy na serio się zdarzyły? Lansen, Ralsei, Ralsei. Best boy. Wszyscy? Czy oni nadal? Patrz, zobacz. Zastanawiałeś się nad tymi samymi rzeczami, prawda? Come on already? No chociaż. I mnie pociągnęła. Kris, to moment prawdy. Wszystko, na co czekaliśmy, jest za tymi. Jeśli otworzymy to i nic nie ma w środku, będziemy dalej. Jebać to! Otwórzmy to już! Suzy? Jech! Nodli, hej! Cześć. Byłaś postacią, która nic nie powiedziała i nie miała własnej muzyki w pierwszym chapterze, więc miło wiedzieć, że wnosisz coś do fabuły. Co do piekła? Co ty tutaj robisz? Przepraszam, że cię zajmuję, ale przechodziłam i chciałam też iść do biblioteki, chyba o to chodzi. Robić trochę researchu do naszego projektu grupowego i jeśli to okej, mogłabym pójść z wami też? Tak, to biblioteka. Kris, ty też możesz iść, znaczy o to mi chodziło. I mean... Jesteśmy trochę zajęci z... Kris, pomóż mi! Co mamy powiedzieć? Pomoc samotnemu klozetowi? Zbrodnią. Oczywiście, że zbrodnią. Ta, my po prostu robimy, no... Zbrodnię. Po prostu idziemy złamać prawo i pójść do więzienia. Na zawsze! To się! <laughs> Jezus. Well. To brzmi... Bawcie się dobrze. Lepiej pójdę do biblioteki. Kris, jeśli mógłby się przeprowadzić później. Znaczyłoby to dla mnie bardzo dużo. Postaram się. Ale najpierw połamiemy trochę prawa i będziemy się dobrze bawić. <laughs> Zaczekajcie chwilę. Suzy, ja. Mam coś dla ciebie. Okej, widzimy się później. Czy ona się zakochała w Suzy? Spoko, Suzy jest wolna. Ja jej nie tykam. Ja mogę iść z Ralzim. <laughs> Wiem, że oboje jesteśmy chłop. <laughs> Czy to lunchbox? Pełny muszelek? Chalks, nie muszelki. Myślałem, że to clams. Kreda. Ona jest kredojadem, no tak. To ona miała kreda przez ten cały czas? I nie dawała go Alfie? Jej Alfis? Co do piekła, Kris! Proszę, przytrzymaj to. Mam kredę. Co do piekła to było? Dlaczego Nudili zapytała mnie? Żeby zrobić pracę domową z nią. Czy ona prosi się o śmierć? Czy ona chce... Fail. Czy ona chce stać się... Nie. <laughs> Czy ona chce odnieść porażkę? Zaczekaj. Zaczekaj chwilę. Czy nie Kris, zauważyłeś, że ona była bardzo zdenerwowana? Tak była. Ona się rumieniła i takie inne rzeczy. Kris, czy ty myślisz, że ona rozpoznała nasze sekretne osobowości? No wiesz, mroczny świat i wszystko. Musimy to trzymać w lepszym sekrecie, Kris. To jest nasza rzecz, wiesz. Anyways, czekaliśmy na to już wystarczająco, prawda? Chodźmy. Czemu ona ma taki ten... <gasps> Ale animacja przemiany.
Yo! Epic! Mam swoje itemy? <gasps> Mam! Devil Scythe. Mam Devil Scythe'a. No to łatwa gierka. <laughs> No, bo skończyłem Devila w tym. I mam te, zapamiętały się moje itemy. Czyli Gester dalej odpowiada, okej. Lider level... <gasps> Wbiłem level drugi! Uuu. Lider level drugi, Dark Knight level drugi. Jakieś nowe ustawienia może? Master Volume, nie chcę głośniej na pewno. Autorun jest. Dobra. Czyli powinienem zachować bardziej ciasto tamte, które zużyłem. <gasps> To jest sklepik! Czy jesteśmy... Ralsei! My boy! To było tak dawno. No, minął jakiś dzień. Ale to krótko, co nie? To tak po prostu, że nigdy nie miałem przyjaciół. Więc czekałem tyle czasu, żeby znowu ich zobaczyć. <laughs> Dobra, spróbujemy nie zabić się z samotności. Założę się, że Lancer też chce nas zobaczyć. Ej, czekaj chwilę. Gdzie jest Lancer? On jest przecież królem. Gdzie są wszyscy? Nie martw się, Suzy. Spotkasz ich za moment. Zaczekaj tu chwilę tylko, poproszę. Okej. Ej, lepiej to nie będzie jakiś prank czy coś takiego. Kris, mam coś do zapytania się do ciebie. I need you to return to Light World. Chcę, żebyś wrócił do świata świetlistych, do naszego świata. I poszedł na wschód od drzwi klozetowych. I tam wszystko będzie porozrzucane. I przynieś to tutaj. Mógłbyś? Muzyka wróciła. Zamknięty sklep. Okej. Pozamykane wszystko. Mogę zapisać?
Dobra, nie idę Suzy. Suzy Betoniara. To jest powrót? A nie, tutaj było wczoraj. No, wczoraj. Ostatnio. To jest Dami! I hug! Przytulamy kukły. Ile w ogóle już nagrywam? 20 minut, spoko, jeszcze się wytnie coś. Ja myślę, że po prostu zrobię jedną długą sesję i potem to poucinam na jakieś odcinki. Czy ja mogę to tak po prostu wrócić? Delta. Uuu, mogę pozwiedzać. Wiem, że to nie jest wschód, ale chcę pozwiedzać. To nie jest dobra droga. To nie jest dobra droga. To nie jest dobra droga. Nie! Jestem zblokowany fabułą. Och, welp. I co ja muszę iść wziąć? Wziąłem wszystkie te śmieci z podłogi. I <laughs> przywróciłem, zrobiłem z tego wielką kupę śmieci. Piękne. <laughs> To było epickie. Kris, więc gdzie jest wszystko? Jeden? Wszystkie rzeczy. Zgadnijcie, kto wrócił, klauny. Lancer. Czyli te wszystkie rzeczy kanonicznie były tymi wszystkimi ludźmi. Okej. Te wszystkie budynki, wszystkie rzeczy w tamtym pokoju na końcu pierwszej chapteru to było wszystkie TT. Wszystko ogólnie. O Jezus, to było piękne. I Kris, nie wiem, co zrobiłeś, ale się bardzo z tego cieszę. Wszyscy są tutaj. Ale co się stało z zamkiem Lancera? Wszystko zniknęło. Zniknęło? Kiedy Kris zategował. Seal, Boże. No po prostu pozbył się fontanny. Mroczny świat przestał istnieć. I zmienił się z powrotem w normalną klasę. Więc gdzie teraz Lancer będzie żył? Nie martw się, Suzy. Przemieniliśmy zamek Ralsiego w nasz zamek.
Kris, skoro przeniosłeś rzeczy z mrocznego świata tutaj, moc naszej fontanny będzie przemieniał miasto jeszcze bardziej i bardziej. Od teraz przeciwnicy, których oszczędziliśmy, będą zarekrutowani do naszego miasta. Uuu! Czyli pacyfistyczny run się opłacał. Au! Dobrze, że zrobiłem pacyfistyczny, a nie genocide. KGW. Ciekawe, jakby to wyglądało, jakbym robił genocide. W sensie genocide. Nie zabija się tu, tylko oni uciekają. Ale zastanawiam mnie, jakby to wyglądało. Więc lepiej oszczędzajmy przeciwników, ok? Tak, będziemy. Dlaczego się nie rozejrzymy? Moglibyśmy pójść na północ, do zamku. I mieli tam specjalną niespodziankę. Nie jestem zaskoczony sam, last there. Tam były świeże jajka ostatnio. Nie możemy im pozwolić w tym. Dostaliśmy level upy. Czemu mi się... Dobra, jest ten członek typowy dla Deltarune, ale czemu mi się kojarzyło to z początek? Sorry! <laughs> Czemu mi się tak bardzo pokojarzyło? Cześć w ogóle. Przenieśliście nas do tego zamczystego domu. To jest sztuka ten, oh no, something got late. Perhaps bring evil rules or something. Dun, dun, dun. Nie powinienem śpiewać. Kawiarnia. Ceny. Otworzył kawiarnię. Szkoda, że nie oddałem mu jego perfekcyjnego ciasta. Ja je zjadłem po prostu na walce z Jevilem. Who cares, Lalzi, can we make... Możemy zrobić ciasto? Ale jestem najwspanialniejszy, jeżeli chodzi o piekarzy. Jestem po prostu bardziej salty dzisiaj. Dla wszystkich.
<gasps> Cześć! Jesteśmy teraz w nowym świecie i wszyscy się Hills of the Defeating the Clown in the... Oh. Wygląda na to, że ten clown wam coś dał. Mogliście tego nie zauważyć? Ten kryształ jest prawie niewidzialny, ale trzymaliście go przez ten cały czas. Proszę, wezmę go od waszych rąk i dam wam coś w zamian. Wygląda na to, że macie mroczny kryształ. Mroczny kryształ jest tak nazywany, bo tylko może być widziany przez cienie. Mogę nazwać Premeto... Chodzi po prostu o to, że mam przeczucie, że możemy znaleźć ich więcej. Czyli kolejny sekretny boss. Czyli w tej grze musi być kolejny sekretny boss. Pewnie jest 5 sekretnych bossów i 5 kryształów i dostaniemy nagrodę, jak pokonamy wszystkich. Jeżeli będzie pokonywać dalej silnych przeciwników jak on, to będzie. Jeśli dacie radę zdobyć więcej mrocznych kryształów, cienistych, mrocznych kryształów, to przynieście je do mnie. Jestem pewien, że jestem w stanie dla was coś że jesteśmy razem coś dla siebie zrobić. Dobra, on tylko to mówi. Nie sprzedajesz nic nowego. Dobra, warto wiedzieć nowe rzeczy. Party Dojo. Ja może... I'm just... O, książka. It's manual, read the topic. Item storage? Jest coś takiego? Okej. Uuu. O nie. Dobra, mam takich tych gości i wszystko. Jevil się tu, mam nadzieję, nie zalicza. Bo ja Jevila zrobiłem jako jedyny ten. O, i mogę zapisywać na różnych save'ach. Dobra, będę nadpisywał tylko ten, ale... Co to jest light clay? Dobra, I guess. A mogę od tego kucharza kupić... Cześć. Spróbuj moich ten. What the price? $0. Tak, poproszę. Lancer cookies! Yo, i tu mogę naprawiać rzeczy? Focus items i new ones. Mogę łączyć itemy? Uuu! Czyli mogę craftować. Ej, ten RPG jest zajebisty. Tweed ribbon?
Okej, Amber Card, Amber. Powinienem mieć dwa Amber Cardy. Okej. Czekaj, czekaj, jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem. Pixas! Jestem naprawiony. Dobra, pozwiedzaliśmy dzisiaj trochę w tym odcinku i myślę, że to będzie na tyle w pierwszym odcinku. Ja nagram sobie ich kilka na zapas, a potem będę je montować po kolei i wypuszczać. Myślę, że tak będzie najlepiej, bo ja się na razie jaram tą grą, więc najlepiej będzie nagrać kilka odcinków na zapas, żeby uniknąć spoilerów, więc trzymajcie się i na razie.